Którego?
No kurwa, a na, a na którego się czaimy cały czas?
No ja go nie widzę w ogóle.
E, przy murze gościu biegnie, ty?
Nie.
Kto strzela?
Wycofuję się. Ja strzelałem, wycofuję się. To ty? Tak.
To ja.
Uważaj, on patrzy się tu.
Dobra. Jeden nie żyje. Ale...
Zabiegam barak z lewej.
To ja.
Dobra.
Jest gościu, pamiętaj, że on jest na dachu, ten gościu. Jeden.
Jeszcze jeden jest w więzieniu albo
Powstał, na
Tak, on jest na mnie.
gdzieś, tak?
dachu powstał.
Tak, uważaj, Witek. Wali do mnie. Ja go wyciągnę na lewą stronę, a ty go spróbujesz jebnąć za tego za baraku. To poczekaj, czekaj, czekaj.
Strzelałem do niego, ale...
Dobra, zabiłem, zabiłem drugiego.
To ty, Fly?